Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na kluski z kaszy manny, czyli bardzo smaczny, tani i łatwy w przygotowaniu dodatek do wszelakiego rodzaju zup. Takie kluski będą również ciekawą alternatywą dla ziemniaków i makaronów. Zapraszam do oglądania filmu.
Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Do miski wsypujemy kaszę mannę, dodajemy jajko i wszystko mieszamy łyżką do momentu, aż jajko zbierze całą kaszę. W razie potrzeby dosypujemy jeszcze odrobinę kaszy. Następnie dłonią zagniatamy bardzo twarde ciasto. Tak przygotowane ciasto ścieramy na tarce o dużych oczkach. Gotowe kluski gotujemy bezpośrednio w gorącej zupie około pięciu minut. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowite dania kropka com.